Witam wszystkich w programie Wieczór z Ekspertem na kanale Wasze Forum Dialogu. Naszym gościem specjalnym jest dzisiaj dr Jacek Bartosiak, polski prawnik, publicysta zajmujący się geopolityką oraz założyciel think tanku Strategy and Future. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, witam serdecznie wszystkich Państwa.
Dobry wieczór.
W zeszłym tygodniu dowiedzieliśmy się o tym, że wojsko wysyła cywilom wezwania na ćwiczenia. Czy według pana jest to dobry pomysł, czy może się to okazać użyteczne w obecnych czasach?
Zależy, jak to będzie realizowane. Ogólnie należy odświeżyć pomysł obowiązku wojskowego dla obywateli, tylko musi być to w jakiejś nowoczesnej formie. Ja już mówiłem publicznie, że niestety w XXI wieku, ze względu na to, że była pauza geopolityczna w ogóle na całym świecie de facto i były tylko armie bądź ekspedycyjne, bądź zawodowe, de facto taki model, no wyjątkiem jest armia izraelska, nie wydopracowano się we współczesnym społeczeństwie dobrego modelu systemu uzupełnienia rezerw mobilizacji, bo on nie może być taki sam jak w XX wieku. W związku z tym nie ma literatury na ten temat i trudno mi jest się kompetentnie wypowiedzieć, dlatego że to będzie metoda prób i błędów. No, Rosjanie się mobilizują w ten sposób, Ukraińcy się zmobilizowali ze względu na, podobnie jak w rewolucji francuskiej Francuzi, tak, poprzez zryw obywatela, który chciał bronić republiki. I są różne modele i nasz model na pewno jest archaiczny i szczerze mówiąc nie wiem, jak będzie przebiegała te powołania w tym nadchodzącym roku. Na pewno wiecie panowie doskonale, że my w Strategy and Future uważamy, że należy odejść od paździerza, całkowicie zmienić sposób funkcjonowania wojska naszego, zmienić relacje szacunku pomiędzy społeczeństwem a wojskiem poprzez to, że ono powinno funkcjonować zupełnie w inny sposób. Awanse, kariery, skończyć z feudalnymi różnymi zachowaniami, bezpośrednim wpływem polityków na wojsko i awanse. No i też oczywiście dokonać pewnej rewolucji kulturowej w wojsku, w tym sensie, żeby była kultura debriefingu, żeby prawda zwyciężała, bo na współczesnym polu walki absolutnie jest to kluczowe, a nie hierarchizacja, wykonywanie ślepo rozkazu. No i już nie mówiąc o systemie uzupełnienia rezerw i mobilizacji. Przy czym, tak jak powiedziałem, nie ma teraz kompetencji takich rozpoznanych empirycznie, żeby mieć określone modelowo najlepsze rozwiązanie. I tutaj będziemy pewnie uczyli się na własnych błędach.
Panie dyrektorze, rząd chce wyciągnąć poza budżet wydatki na wydatki wojskowe, aby między innymi zrealizować 250-tysięczną armię. Czy takie rozwiązanie ma sens, czy powinniśmy się skupić przede wszystkim na sprzęcie i specjalistach do obsługi tego sprzętu?
Nie, oczywiście uważam, że ma sens. Dodatkowe wydatkowanie poza budżetem MON-u ma sens.
Większe wydatkowanie ma sens, należy tylko dobrze to zrobić. Trzeba przyjąć strategię wojskową, a później koncepcję operacyjną prawidłową i dopiero potem kupować sprzęt. Powinno być to na poziomie premiera, umowy koalicyjnej, umowy rządowej, a nie na poziomie ministra obrony narodowej, który ma w ten sposób za dużo władzy, bo władza w polityce, panowie, bierze się z dostępu do publicznych pieniędzy i ich wydawania. I nie może minister mieć za dużo władzy, zwłaszcza w obecnej dobie. Musi być to premier i musi być to wynikiem pewnych napięć wewnątrz obozu rządzącego. Frakcje muszą się równoważyć. Pewna frakcja związana z MON-em nie może być najsilniejsza, bo zwłaszcza jeżeli nie będzie międzyagencyjnej sposobu urabiania, jak to jest wydatkowane, czy nie będzie strategii wojskowej określonej, no to grozi nam taki sposób afrykański czy arabski kupowania sprzętu, i który no, będzie tylko pustym efektorem, a nie będzie działał w systemie. Oczywiście może tego unikniemy, może nie, no, ale nie mamy dojrzałej kultury pozyskiwania sprzętu i funkcjonowania wojska. To trzeba jasno powiedzieć. Między innymi dlatego mówiliśmy o tym publicznie, żeby to zmienić.
Panie doktorze, Angela Merkel powiedziała na łamach Die Zeit, że umowa z 2014 roku o zawieszeniu broni w Donbasie była próbą dania Ukrainie czasu. Czasu na co i co pan sądzi na ten temat?
Ja myślę, że kolejne wypowiedzi obecnych lub byłych kanclerzy Niemiec bezwzględnie powinny dawać do myślenia naszym decydentom, że Niemcy nie są zainteresowane wypchnięciem Rosji z systemu europejskiego. Grają grę kontynentalną, która służy ich gospodarce i potędze Niemiec. Niestety jest to kurs kolizyjny z wielką strategią państwa polskiego. No i przynajmniej w obecnej chwili, gdy trwa wojna, jest to na kursie kolizyjnym z amerykańską wielką strategią eliminowania zagrożenia konsolidacji Eurazji. I tu się powinna mieścić nasza polityka zagraniczna. Uważam, że należy tępić i eliminować zjawiska tego rodzaju w polityce europejskiej, które służyłyby, ostatnio i mówił i Macron o tym, i kanclerz Scholz, prezydent Francji Macron, i kanclerz Niemiec Scholz, o tym, żeby wrócić w ten czy w inny sposób do jakiś status quo ante sprzed wojny, czyli żeby Rosja dalej była elementem rozgrywki europejskiej. Nie, Rosja w wyniku tej wojny musi przestać elementem tej rozgrywki, bo to jest właśnie ta wojna. I obawiam się, że piszę o tym zresztą teraz tekst, że no po prostu, że Niemcy i Francuzi chcą wrócić do strukturalnej pozycji swojej sprzed wojny.
Panie doktorze, przepraszam, jeszcze się dopytam, a czy uważa pan, że jest to możliwe, aby tak kompletnie wykreślić Rosję z tego tutaj układu?
Tak, jest to możliwe. Jest to możliwe przez większość ostatnich 500 lat Rosja była poza systemem europejskim ze względu na istnienie Rzeczypospolitej i układu balansującego napór Imperium Moskiewskiego. Oczywiście zabory to zmieniły, natomiast w XX wieku również znikała Rosja z systemu. W 1991 zniknęła Zniknęła też podczas rewolucji bolszewickiej w wyniku przegranej I wojny światowej i przegranej wojny 1920 roku z Wojskiem Polskim. I dlatego była nasza niepodległość. I to jest nieusuwalny problem. Nie może być niepodległej Polski, jeżeli Niemcy i Rosja decydują o sprawczości na naszym terytorium, a Anglosasi są poza kontynentem. Ja wiem, brzmi to deterministycznie, ale niestety tak jest. I najśmielsze chęci i pragnienia człowieka i mówienie o prawach liberalnych i wolnościach nie zmienią postaci rzeczy, że gdyby nie Amerykanie i nie wojna na Ukrainie, to Rosjanie i Niemcy porządkowaliby nam to, jakie możemy być inwestycje. No niestety tak to działa, dlatego że widać było, że Rosjanie są potrzebni Niemcom do polityki energetycznej oraz inwestycyjnej w Europie, być może nawet do bezpieczeństwa docelowo i by narzucano nam rozstrzygnięcia, tak, które krępowałyby na przykład nasz rozwój cywilizacyjny, komunikacyjny, cywilizacyjny, infrastrukturalny. I polegamy dlatego na Anglosasach, żeby dostawać ropę, gaz od nich, technologię, elektrownię atomową, gazoport, żeby móc się rozwijać niezależnie od tego, jak są Rosja i Niemcy.
Panie doktorze, teraz jedno pytanie od internauty. Jaka będzie odpowiedź Rosji na ataki Ukrainy, na cele w Rosji i lub embargo Unii Europejskiej na ropę, które niedawno wprowadzono?
No, Rosjanie nie tyle, no tak, Rosjanie a propos tego embarga i ceny maksymalnej na transport morski ropy mówią, że nie będą się stosować. No zobaczymy, jak będzie. Mają na razie Indie i Chiny, innych odbiorców azjatyckich. Zobaczymy, co Azjaci zrobią. To raz. Dwa, mam mieszane uczucia co do tego, czy sankcje i embargo dotychczas działają, dlatego że Rosjanie rzeczywiście mają rynki azjatyckie i no nie widać, żeby było jakieś wielkie tąpnięcie gospodarcze, w przeciwieństwie do Ukrainy, która absolutnie jest zdewastowana wojną. Jeżeli chodzi o PKB. Rosjanie sobie lepiej radzą, no, to było do przewidzenia. Natomiast rzeczywiście chyba Rosjanie cierpią na to, że wiele podzespołów jest zachodnich. Jeżeli Chińczycy im nie pomogą w pewnym momencie poprzez przemysłowy lend-lease, czyli program pomocy gospodarczej, przemysłowej zwłaszcza, bo to wie pan, lokomotywy, części do lokomotyw, części do maszyn, tokarek i tak dalej. No, dostarczali to głównie Europejczycy. Chińczycy mogliby to robić. Ale wydaje mi się, że Amerykanie im pogrozili, żeby tego nie robili. Zobaczymy, co dalej.
Z nieoficjalnych źródeł dowiadujemy się, że Pentagon przymyka oczy na ukraińskie ataki w głąb Rosji. Czy według pana będzie to kolejny etap eskalacji?
Myślę, że to będzie zależało od przebiegu walki na froncie. No, na tą chwilę Pentagon nie chce dawać zdolności Ukrainie do uderzeń głębokich. Te ostatnie uderzenia na bazy lotnicze były wykonywane nie przy pomocy amerykańskich systemów, tylko własnych, plus ewentualnie, ale to nie jest jeszcze pewne, brytyjskich.
I tu jest oczywiście kwestia kontroli eskalacji. Amerykanie wyraźnie nie chcą, bo gdyby Rosjanie zaczęli odpowiadać, to Amerykanie mogliby zostać wciągnięci do wojny. I byłaby tutaj możliwość eskalacji i konwencjonalnej, i nuklearnej. A Amerykanie tego nie chcą. I na razie nie widać, żeby mieli apetyt na coś więcej, bo gdyby mieli, panie redaktorze, to by dali sprzęt ofensywny, który umożliwiałby odbicie Krymu i Donbasu Ukraińcom, bo Ukraińcy mają siłę żywą, mają liczbę żołnierzy i wolę do tego, żeby to zrobić, tylko nie mają broni i amunicji. No ale Amerykanie nie chcą tego robić, bo chcą kontrolować przebieg wojny. I tu jest najważniejszy punkt ciężkości, bo Ukraińcy chcą walczyć. Punktem ciężkości jest trwanie woli Zachodu, w szczególności Stanów Zjednoczonych, i zdolności dostarczania amunicji i sprzętu wojskowego i wola. Tu jest najważniejszy front tej wojny. I Rosjanie oceniają, pytaliście mnie, zanim zaczęliśmy nagrywać, jak długo potrwa wojna.
Panie,
Rosjanie oceniają, że wola trwania Zachodu po stronie Ukrainy w ten sposób będzie erodować, będzie słabnąć. I dlatego się mobilizują i liczą, że w długiej wojnie wygrają. To rozstrzygną. Mało tego, obawiam się, że mogą chcieć anektować Białoruś. I wtedy wyglądałoby tak, że mają Krym i Donbas, jakiś tam zamrożony konflikt na Ukrainie i jeszcze anektowaną Białoruś. Czyli sytuacja Polski się pogorszy znacząco, a nie poprawi. I to jest dopiero zresztą początek Wielkiej Wojny o świat, więc tak Rosjanie zakładają również. Więc to nie jest tak, że to jest jakaś lokalna wojna jedna, tylko to jest pierwszy z ciągów zdarzeń, które zbudują nowy świat.
czy nie jest teraz wszystkim krajom na całym świecie, żeby ta wojna zakończyła się jak najszybciej i żeby właśnie te amunicja, jak i broń była dostarczona na Ukrainę? Po prostu jakie mają tutaj argumentacje kraje zachodnie, nie chcąc nie dostarczać im tej broni?
No, po pierwsze może im zabraknąć broni i amunicji, po drugie mają wysokie ceny energii i wysokie ceny mogą mieć zaraz żywności. Po trzecie, no po prostu już się pojawiają głosy, zarówno w Stanach Zjednoczonych, już nie mówiąc o Niemczech czy Francji, że trzeba jakoś się dogadać. No i trzeba zrozumieć, że Ukraina straci część terytoriów, bo musimy mieć pokój światowy, no ile możemy cierpieć na gazie, prądzie i tak dalej. I tu się obawiam, że moim zdaniem to jest celem polityki rosyjskiej, stworzenie tych podziałów właśnie wzdłuż tych linii. Bo jak tak dłużej potrwa, no to Niemcy będą mieli taką drogą energię, że nie będą opłacalnie produkować produkty ich przemysłu nie będą konkurencyjne na rynku światowym.
Panie doktorze, przenieśmy się na chwilę na front. Jakie znaczenie dla Rosjan ma Bachmut i dlaczego Ukraina z takim poświęceniem go broni? Bo jak wiemy, straty w żołnierzach w tym rejonie są ogromne po prostu.
To jest ważny węzeł komunikacyjny, który otwiera front na wszystkie strony. I taka pozycja regulująca, tak, która ułatwia prowadzenie działań wojennych na tym odcinku frontu znacząco. Zawsze, zawsze takie bitwy są ważne węzły komunikacyjne. Nie bronione są i nie zdobywane są rzeczy, które nie są węzłami komunikacyjnymi. Więc Warszawa, Stalingrad to są ważne bitwy.
Panie doktorze, a co pan sądzi o koreańskich czołgach K2? Czy według pana jest to dobry zakup MON-u, czy raczej nie? I jeszcze chciałbym się dopytać o Abramsy, również ze Stanów Zjednoczonych. Czy to jest według pana dobry zakup, czy nie? Czy on jest w ogóle na nasze warunki tutaj europejskie dobrym czołgiem?
Powiem tak, może nie chciałbym się wypowiadać co do strony technicznej. Słyszałem od czołgistów, że jeden i drugi czołg są bardzo dobre, są inne, ale są bardzo dobre, nowoczesne i tak dalej. Natomiast jest kwestia taka, że właśnie to jest taka polska debata. Musimy wiedzieć, do czego nam ma służyć ten czołg czy tamten czołg, do jakich zadań, czyli jaka jest strategia wojskowa i koncepcja operacyjna i dopiero wtedy kupować czołg. <clears throat> Po prostu, tak, dany czołg. Ogólnie, kierunkowo chwali się, że jest modernizacja, chwali się, że MON kupuje. Również uważam za bardzo dobry kierunek zarówno Stany Zjednoczone, jak i Koreę Południową, zwłaszcza Koreę Południową, bo potrzebujemy mieć zaplecze przemysłowe oraz nowoczesne środki walki, które nie są zależne od Amerykanów. I ogólnie ten kierunek nie tylko wobec czołgów czy artylerii samobieżnej, ale też bym zachęcał MON do porozmawiania z Koreańczykami na temat pocisków manewrujących, pocisków balistycznych i w ogóle broni precyzyjnej. Może to jest dopiero początek tej współpracy. Natomiast oczywiście są minusy tego. No, po pierwsze jest tak, że będziemy mieli kilka rodzajów czołgów w siłach zbrojnych i to skokowo zwiększy ogon logistyczny i koszt logistyki. To jest bardzo trudne będzie do rozstrzygnięcia, jak to, no bo wie pan, czołgi się strasznie szybko psują i się strasznie zużywają, bardzo dużo trzeba smarów i paliwa, żeby on dojechał na front i jeszcze trzeba mieć warsztaty remontowe, bo on naprawdę ciągle mają sterki i tak to jest. To jest na polu walki z czołgami. I <clears throat> to jest bardzo wymagające. Więc to nie jest tak, jak w życiu cywilnym się kupuje system i on tam strzela, działa i jeździ, zawozi dzieci do przedszkola. <clears throat> To trochę inaczej wygląda w wojsku i ogólnie chwalę. Też wydaje mi się, że rząd myślał o tym, że trzeba szybko kupować, tak, i zastępować flotę, bo pójdą na Ukrainę. Wydaje mi się, że też że część tych koreańskich pójdzie na Ukrainę albo naszych Leopardów. Jakieś tu rozstrzygnięcia muszą zapaść co do ujednolicenia parku. No, Abrams jest rzeczywiście czołgiem cięższym. Musimy też zmienić sposób używania czołgów, bo do tej pory w wojskach pancernych i zmechanizowanych Rzeczypospolitej pokutuje pogląd, że czołgi używa się w masie. W masie one jadą, dojeżdżają, rozpoznają często same przeciwnika lub jakimś tam swoim rozpoznaniem czy zwiadem organicznym. Natomiast tak to już nie działa, jest satelitarne, dronowe i czołg atakuje rozpoznanego przeciwnika i najczęściej nie na front. Jeżeli jest rozpoznany tak, że dysponuje systemami zwalczania czołgów Bronią kierowaną i precyzyjną to nawet też nie bezpośrednim starciem. W związku z tym, żeby nie wytracić tych czołgów, bo Ukraina też pokazała, że czołg używany jest często do ognia pośredniego, on działa na rozpoznanym kierunku, a nie rozpoznaje i uderza masą, tak jak husaria. Tak? Ale niestety u nas w debacie publicznej pokutują takie poglądy, więc to jest ważniejsze od rodzaju czołgów, szczerze powiedziawszy. Przy czym ponoć oba, i Abrams, i oczywiście K2 to są dobre wozy.
A jakie jest pana zdanie w kwestii baterii Patriot? Czy dobrze się stało, że one są po stronie polskiej, a nie po stronie ukraińskiej?
Najlepiej by było, jakby było po stronie ukraińskiej, broni i ukraińskiego, i polskiego nie ma, szczerze powiedziawszy. I najlepiej by było, gdyby była taka eskalacja, że jakieś elementy systemu natowskiego, amerykańskiego weszłyby do ochrony nieba nad Ukrainą, bo zawężyłoby to pole działania Ukraińcom. Tylko oczywiście oni nie będą chcieli tego robić, mówię o stronie natowskiej, bo się będą bali wciągnięcia w wojnę. No ale właśnie akcje Ukrainy, a zatem i nasze jako Międzymorza się zwiększają, gdy NATO i Amerykanie są poważnie wciągnięci w wojnę. Tak to działa. Dlatego moim zdaniem Jarosław Kaczyński zaproponował to, żeby były na Ukrainie. Poza tym nie chcieliśmy chyba, żeby Niemcy tutaj wystawiali nam później rachunki za to, że rzekomo nam pomagali. Bo akurat cała ta historia wokół Ukrainy, wojny jest, w tle toczy się rozgrywka Polski i Niemiec o status w Unii Europejskiej na wschodniej flance, bo Polska nie chce się podporządkować polityce niemieckiej.
A jak pan myśli, czy kiedy będzie pokój u naszych wschodnich sąsiadów, dalej będą trwały właśnie takie przepychanki w Unii Europejskiej, kto będzie głównym krajem, który ma głos w Unii Europejskiej, czy będzie to już bardziej zdecydowane?
Myślę, że zawsze będą przepychanki. Tak jest od upadku Imperium Rzymskiego. Na kontynencie europejskim zawsze są przepychanki, kto ma w tym takim ścieśnionym space'ie, ścieśnionej przestrzeni, gdzie jest wiele narodów, wiele państw, republik, ciągle jest walka o sprawczość, gdzie ma kto z kim handluje i tak dalej, i się kłócą. No, nikt nie może osiągnąć hegemonii i wojny światowe też to udowodniły. Niemcy też jej nie osiągną. Więc Unia będzie przeżywała kryzysy, no, chyba że przyjmie też, no przyjmie jednak optykę narodów Międzymorza i będzie blokować Rosję. Wydaje mi się, jeżeli Niemcy będą się upierać za przywróceniem Rosji do statusu jakiejś współpracy z Europą, będziemy mieli bunt peryferiów, znaczy w sensie konkretnie Brytyjczyków i Międzymorza, czyli Polaków i państw bałtyckich. Niemcy nie zdobędą tej hegemonii. Moim zdaniem będziemy, i jeszcze Niemcy będą nas, i Amerykanie będą nas wspierać w tym. Więc no niestety, Mackinder miał rację, że wszystkie napięcia i wojny zaczynają się do Europy Środkowo-Wschodniej. Niestety. I to nie dlatego, że jesteśmy wyjątkowi, tylko tu jest konflikt sprawczości wielkich mocarstw. Tutaj się ogniskuje, tak?
Ale Mackinder powiedział też, że kto włada zasobami, to te włada Heartlandem, tak?
No powiedział po prostu, że Heartland nie może być podporządkowanym państwom morskim, natomiast kluczem do panowania nad światem jest Europa Wschodnia. W ustach Brytyjczyka Europa Wschodnia oznacza Polskę, Ukrainę, prawda, Białoruś. To jest dokładnie to, co teraz Duda i Zełenski mówią, żeby może stworzyć. I Arestowicz, z którym rozmawiałem też na ten temat 2 tygodnie temu.
Teraz pytanie ostatnie od internauty, przeczytam go. Czy uważa pan, że po odpowiednim osłabieniu Rosji mogłoby ponownie przybrać na sile nastroje niepodległościowe wśród Czeczenów i Dagestańczyków oraz jak Polska z Ukrainą mogłaby je wspierać? Czy pańskim zdaniem istnieje szansa na powstanie Republiki Kaukazu od Kazachstanu po Ukrainę?
Myślę sobie, że jeżeli Rosja przegra wojnę i zacznie się rozpadać, odpadną od niej różne republiki, również etniczne rosyjskie. Prawdziwym sercem w koronie Rosji, prawdziwym diamentem Rosji jest, zgadnijcie panowie co. Czyli jak gdyby odpadnięcie tego fragmentu, czy podział tego fragmentu, zadecyduje los Rosji. Otóż sercem, diamentem Rosji jest Syberia między Uralem a rzeką Leną, ewentualnie Jenisejem. To jest zagłębie surowcowe i Rosja żyje z tej części świata. I kontroluje oczywiście to. Więc jeżeli Syberia by się uniezależniła albo padła w zależność od Chin na przykład, to byłby to koniec Rosji. Dokonałby się podział Rosji. I jest to możliwe moim zdaniem, jeżeli przegrałaby z hukiem wojnę na Ukrainie.
Ale czy właśnie nie sądzi pan, przepraszam, że Chińczycy częściowo przejmują Syberię już teraz?
Nie przejmują, nie są w stanie na razie. Natomiast podporządkowują sobie politykę zagraniczną Rosji, to prawda, bo Rosja popada w zależność, ale nie kontrolują Chińczycy Syberii.
A czy ma pan wrażenie, że w 2023 roku może dojść do kolejnego konfliktu na linii Chiny-Tajwan?
Może być konflikt ze Stanami Zjednoczonymi. Moim zdaniem jesteśmy na drodze do wojny między Chinami a Stanami Zjednoczonymi, o panowaniu nad światem. Ta wojna w sensie technologicznym, handlowym już się toczy, ale może być wojna gorąca na zachodnim Pacyfiku.
A jeszcze
Tak.
pytanie, a co pan jeszcze sądzi o uściśleniu współpracy Rosja-Iran?
Iran też jest zainteresowany rewizją, wypchnięciem Amerykanów z Bliskiego Wschodu, co się zresztą dokonuje. No i ma wspólne interesy z Rosją, w tym na przykład możliwość współpracy przemysłu zbrojeniowego, w tym dostarczenie rakiet balistycznych Rosji i dronów kamikadze, tak? Więc oczywiście Iran jest zainteresowany wypchnięciem, podobnie jak Chiny, wypchnięciem Amerykanów z Eurazji. Więc mają pole do współpracy. Moim zdaniem toczy się skalowalna wojna światowa. Już. Tylko ona musi być skalowalna, bo istnieje broń termojądrowa. Nie można osiągać efektów politycznych maksymalnie skalując do broni termojądrowej. Tak.
Ale wojna o to i na jakich zasadach funkcjonuje świat rozpoczęła się. I nawet się rozpoczęła przed 24 lutego 2022 roku. Rozpoczęła się wraz z wojną technologiczną i próbą zabicia Huawei'a przez Amerykanów. A być może nawet ktoś by mógł powiedzieć, od kiedy Xi Jinping ogłosił nowy pas, nowy jedwabny szlak, czyli pas i szlak, albo nowy jedwabny szlak, albo czyli pas i szlak chiński przez masy lądowe Eurazji, albo Made in China 2025.
No ja mam nadzieję, że jednak przynajmniej życzę sobie, żeby nie doszło do wojny eskalacji tutaj takiej fizycznej.
Wojna na Ukrainie jest absolutnie bardzo ostra. Przypomina w tej chwili stabilizację frontu zachodniego w latach 1915-1918 wiosna, tak? Gdy równowaga sił była taka, że muciły się wzajemnie. Dlatego Rosjanie atakują infrastrukturę w głębi. Wtedy nie można było tego robić tak w pierwszej wojnie światowej, bo manewr jak gdyby nie rozstrzyga już, bo jest równowaga. To jest absolutnie ogromna wojna.
A myśli pan, że Rosja głębiej jeszcze wejdzie tam do Ukrainy?
Ogromna.
Bo teraz na froncie widać no tam trochę delikatne postępy, ale czy mobilizacja coś pomoże Rosji?
W zależności od tego, jak przebiegnie mobilizacja. Tak jak powiedziałem na samym początku, XXI wiek nie daje odpowiedzi na to, jak współczesne społeczeństwo się mobilizuje. Będziemy empirycznie tego doświadczać.
Dlaczego według pana rosyjscy żołnierze, którzy zostali zatrzymani przez Ukraińców, są przekonani o tym, że oni walczą z Polakami? Jest kilka przypadków takich, że żołnierz, który został schwytany, rosyjski żołnierz, mówi, że on przyszedł tutaj walczyć z Polakami.
No bo propaganda rosyjska mówi o tym, że Polacy odbudowują imperium swoje i walczą, tak? No bo Rosjanom, panie redaktorze, Rosjanie o Ukraińcach mają okropne zdanie, tak? Historycznie mają zdanie, że Ukraińcy to są wieśniaki i prymitywy. Przepraszam bardzo, ale tak uważają. W związku z tym oni, najeżdżając swoim superwojskiem, jak uważali, załatwią to w 3 dni. No i może sobie pan wyobrazić, jakiego zaznają szoku, że ci rzekomo wieśniacy Ukraińcy biją ich, są nowocześniejsi, mają szybszy uda lub, tak, mają internet z kosmosu i w ogóle biją to wojsko rosyjskie. Więc oni muszą sobie uzasadniać, tak? Imperialiści muszą sobie uzasadniać, albo Polacy, albo NATO, albo Zachód, albo Elon Musk. No przecież nie Ukraińcy, nie? Których mieliśmy za nic, tak? Chachły. No przepraszam, że to mówię, ale taka to psychologia jest. Tak? I Ukraińcy oczywiście w naszych oczach dowodzą przeciw nowoczesności, otwartości, demokratyzacji pola walki. No i na tym to polega. To jest walka też idei, walka percepcji. I to się rozstrzyga krwią i żelazem na polu walki.
Panie doktorze, bardzo dziękujemy za poświęcony nam czas i życzymy miłego wieczora.
Dziękujemy za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
I jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować nasz kanał oraz kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco.